To ja po raz kolejny wyciągnę pismo, które zostało przedstawione tutaj na sali przy salowych. To jest pismo na Sejm, posła na Sejm Jacka Osucha, który pisze ewentualnie w ten sposób. dwudziestego ósmego maja dwa tysiące dwunastego roku. W związku z docierającymi informacjami o podejmowanych przez spółkę Nowy Szpital znanych, to jest pismo adresowane panu Jerzy Antoni Kwaśniewski, starosta powiatu olkuskiego. W związku z docierającymi informacjami o podejmowanych przez spółkę Nowy Szpital zmianach w strukturze zatrudnienia polegających na zwalnianiu pracowników zajmujących się między innymi utrzymaniem czystości w szpitalu. Zwracam się z pytaniem, czy Zarząd Powiatu Olkuskiego posiada wiedzę o ewentualnych zwolnieniach w olkuskiej placówce i zastąpieniu salowych przez prywatną firmę, która przejmie ich zadania. Co bardzo niepokojące, zwolnieni pracownicy nie mają szans na zatrudnienie, gdyż firma Impel ma prowadzić przyjęcia do pracy niemal wyłącznie na podstawie umowy zlecenia, tak zwane umowy śmieciowe, u pracowników posiadających lukę inwalidzką. Ta sytuacja ma miejsce obecnie w szpitalach Nakle i Słubinie, a wspomniane rozwiązania mają być stopniowo wprowadzane w kolejnych placówkach należących do spółki. Już nie będę dalej czytał, bo to jest nieważne. Yy, Odpowiedź na to pismo jest jasna. W odpowiedzi na pana pismo pan starosta pisze: w sprawie podejmowanych zmian w strukturze zatrudnienia pracowników zajmujących się utrzymaniem czystości w szpitalach należących do grupy Nowy Szpital uprzejmie informujemy, że na nasze zapytanie w powyższej sprawie otrzymaliśmy odpowiedź ze spółki N C O S Nowy Szpital w Olkuszu, iż w olkuskim szpitalu nie są planowane zwolnienia pracowników zajmujących się utrzymaniem czystości. W załączeniu pismo N C O S Nowy Szpital w Olkuszu, piątego lipiec dwa tysiące dwunastego. No więc, a, czyli zostaliście wprowadzeni w błąd, czyli albo po prostu ktoś się nie interesuje tematem, pomimo tego, że zostaje ostrzegany. Dokładnie, dokładnie z taką samą sytuacją mieliśmy do czynienia ze szkołą, kiedy pismo, pismo wprowadza, wprowadzające od burmistrza jest w lutym, a do końca roku nic nie wiadomo. I tutaj mamy dokładnie taką samą sytuację. Chciałem się jeszcze odnieść do, do tych długów, panie radny.
Proszę, pierwsza pani, pani radna Zdzisława Szczygieł.
Jeszcze, jeszcze minutkę, bo chciałem...
Ale panie radny, ad vocem to już było ponad trzy minuty.
Ale, ale momencik, bo, bo poprzednio zostało mi przerwane i mógłbym dokończyć wypowiedź. Odnośnie tego, co podał pan starosta z tym zadłużeniami. Proszę bardzo. Zacytuję pan, tutaj pana Jana Orkisza. Strona czterdziesta protokołu kontroli N I P. Sytuacja finansowa N O S w okresie dwa tysiące szósty do dwa tysiące dziesiątego. dwa tysiące szósty rok strata netto czterysta osiemdziesiąt tysięcy sto dziesięć złotych. dwa tysiące siódmy rok zysk netto pięćset dwadzieścia jeden tysięcy sześćset dwadzieścia dwa złote siedemdziesiąt trzy grosze. dwa tysiące ósmy rok zysk netto cztery miliony sześćset dziewięćdziesiąt tysięcy dziewięćdziesiąt jeden złotych. dwa tysiące dziewiąty rok zysk netto trzysta dziewięćdziesiąt cztery tysiące sześćdziesiąt trzy złote trzydzieści jeden groszy, mimo że na inwestycje przeznaczone w dwa tysiące dziewiątym roku prawie trzy miliony złotych. W dwa tysiące dziesiątym roku strata netto wynosiła tylko dwa miliony siedemset osiemdziesiąt pięć tysięcy dwieście dziewięćdziesiąt jeden złotych, a przy przekształceniu to Z O S Olkusz przejął wszystkie zobowiązania oraz koszty zwolnień grupowych w dwa tysiące dziewiątym roku, a nie spółka Nowy Szpital. Strata z lat ubiegłych na koniec dwa tysiące dziesiątego roku wynosiła siedem i pół miliona złotych.